Dashbur, Kosmaty z tej strony i nasadka NV007. W momencie, kiedy zacząłem nagrywać filmy na temat sprzętu marki PARD, nie przyszło mi nawet do głowy, że nagram kiedyś taki odcinek. Okazało się jednak, że jest taka potrzeba. Będzie o złapaniu ostrości w nasadce i lunecie. Jak się okazuje, nie dla wszystkich jest oczywiste, jak to zrobić i każdego tygodnia dostaję co najmniej kilka telefonów od różnych osób, które mówią, że mają kaszę, mają niewyraźny obraz, nie mogą złapać tego tak, jakby chcieli. U kolegi widzieli inaczej, a u nich nie działa. Zanim przejdziemy do konkretów, tradycyjne prośby. Po pierwsze, subskrypcja. Bardzo proszę o subskrybowanie kanału, to zwiększa zasięgi, YouTube mnie lepiej pozycjonuje, dzięki temu chce mi się nagrywać jeszcze więcej. Druga rzecz to, jeżeli się podobało, to łapka w górę, jeżeli nie, niech będzie w dół. No i komentarze. Komentarze sprawiają, że YouTube lepiej pozycjonuje te nagrania. Ale teraz do konkretu. Mamy nasadkę. Kupujemy, wyjmujemy z kartonu, wkładamy baterię, włączamy, kręcimy sobie gdzieś tam, coś tam ustawiamy, potem zakładamy na broń. Okazuje się, kurczę, no u kolegi widziałem i fajnie było, a na mojej lunecie nie gra. Jak to robimy po kolei? Wielu z nas ma jakąś tam wadę wzroku i po to są te pokrętła przy lunetach, przy nasadkach, po to jest korekta. W związku z tym, w momencie, kiedy taką nasadkę sobie uruchomimy, za pomocą tego pokrętła, które znajduje się pod spodem, ustawiamy ostrość, tak żebyśmy wyraźnie widzieli otoczenie. Działa to dokładnie tak samo jak w lornetce. Już pierwsza funkcja, jaką może pełnić nasadka, czyli funkcja monokularu, jest już załatwiona. No ale chodzi nam o to też, żeby można było polować z tą nasadką, a do tego jest potrzebna broń z optyką. I tutaj jest bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Proszę się tutaj nad tym troszeczkę pochylić, a mianowicie chodzi o to, żeby optycznie wyzerować lunetę. To znaczy nie pozycję krzyża, ale wyzerować ostrość obrazu, tak? Każda luneta ma w tej części takie pokrętło i znaczek plus i minus, tak? Dzięki temu mamy regulację dwie, czasami trzy dioptrie ostrości. I często nie zdajemy sobie sprawy nawet z tego, że mamy jakąś tam drobną wadę wzroku, mamy tą lunetę podkręconą tak, jak nam pasuje, nakładamy nasadkę, próbujemy łapać ostrość i coś tam nie wychodzi. Kluczowa rzecz przy ustawianiu ostrości to jest złapanie tutaj zera. Zero najczęściej oznaczone jest jakimś trójkątem, strzałką, kropeczką. Trzeba ustawić po prostu na tą kropeczkę.
I co później? A właśnie, dlaczego to robimy? No proszę, no obrazowo, bardzo obrazowo. Nasadka nie ma wady wzroku, tak? My możemy mieć jakąś tam wadę wzroku, natomiast nasadka jest urządzeniem optycznym, neutralnym, jeśli chodzi o kwestię, no po prostu to jest zerówka, tak? Ona nie ma wady na plus, na minus, w związku z tym, żeby nasadka grała z tą lunetą najlepiej, no to na lunecie powinno być 0. I po nałożeniu nasadki na lunetę, w momencie kiedy my już tutaj sobie dostosowaliśmy do naszego wzroku, nakładamy na lunetę, która jest wyzerowana, również mamy dostosowaną do naszego wzroku. Ewentualnie możemy sobie delikatnie, delikatnie podkręcić. I to jest w zasadzie wszystko. Dzięki temu uzyskamy najlepsze parametry i najlepszą ostrość. Jeżeli okaże się, że kręcąc na nasadce nie jesteśmy w stanie złapać ostrości, bo zabraknie nam skali, to oczywiście tą ostrość można łapać na lunecie, ale tylko w niewielkim zakresie. Tylko do takiego zakresu, ile potrzebujemy, ile brakuje nam na nasadce. Zdecydowaną większość, a najlepiej cały zakres regulacji robimy tutaj. Co by się stało, gdybyśmy mieli przestawioną, załóżmy o jedną dioptrię na lunecie, a na nasadce byśmy to zgrywali? No okazałoby się, że w momencie, kiedy zdejmiemy nasadkę i chcemy użyć ją jako monokularu, mamy przesunięcie o tą jedną dioptrię, bo ta jedna dioptria jest już ustawiona na lunecie, natomiast tutaj jej jeszcze nie ma, tak? I w związku z tym obraz mamy rozmazany i musimy kręcić. I potem po nałożeniu na lunetę znowu musimy kręcić z powrotem. Jeżeli cała regulacja będzie na nasadce, to możemy ją swobodnie zdejmować, zakładać. Ostrość nie będzie ulegała zmianie, a samo połączenie nasadki z lunetą i uzyskanie jak najlepszych parametrów będzie najkorzystniejsze po prostu. No i ostatnią rzeczą, jaką trzeba zrobić, to już oczywiście po nałożeniu nasadki na broń, po złapaniu ostrości tego, co widać w przestrzeni, ustawiamy ostrość w cudzysłowie tego, co w środku, czyli krzyża lunety i ewentualnie napisów w menu. Robimy to za pomocą tego pokrętła, bardzo, bardzo łatwo to się robi. Mamy ostrość w nasadce nastawioną, tym pokrętłem regulujemy ostrość krzyża. Zostawiamy to w taki sposób, idziemy na polowanie i mamy pewność, że za każdym razem po zdjęciu i założeniu ostrość będzie taka, jaka powinna, a jeżeli chodzi o cały układ, to jest najbardziej optymalne ustawienie, jakie możemy wyciągnąć z naszego parda i z lunety konkretnej tej, którą posiadamy. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu pomogę tym osobom, które które nie są zadowolone do końca z ostrości obrazu swojej nasadce. No a sam będę miał troszeczkę mniej telefonów w tej sprawie i nie będę musiał udzielać tylu odpowiedzi na ten temat. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Dashbur, pozdrawiam, Kosmaty.